Witajcie, w tym filmie poinformuję Was o nowościach w GTA Online. Jak widzicie, w Los Santos mamy totalną inwazję UFO w nocy. I co więcej, Rockstar dodał nowy content, nową broń. Ja ją już zdobyłem, tak się ona prezentuje. Dzisiaj jeszcze wleci poradnik, jak ją zdobyć, więc wyczekujcie. Nazywa ta broń się jakby co ogłuszacz. I świeci takimi LEDami, spoko sprawa. Dobra, przejdźmy teraz do premii. Pierwsza premia to jest na walki o przetrwanie z kosmitami 2 razy kasa i RP. Druga premia jest 2 razy kasa i RP na tryb adwersarza Dzień Sądu, ale ważne, jak opłacacie GTA Plusa, macie 4 razy kasa i RP. I ostatnia premia 2 razy kasa i RP jest na ulicznych dealerów. Teraz przejdźmy sobie do zniżek i u Benego mamy tańszy BF Devil. W Southernie mamy tańszego Warhammera HKR, Caravan Romeo, Tornado Ratrod, tego oto Troposa mamy tańszego, Launchera mamy tańszego, Brickhama mamy tańszego, Albany Frankenstein jest tańszy, Saktrusa mamy tańszego, w wanie z bronią o 30% macie tańszy Aptomizer, a jak opłacacie GTA Plusa o 40% macie tańszy Wdowi Strach. Ale nie będę pokazywał, gdzie jest van z bronią, bo codziennie jest on w innym miejscu. U Simona o 30% mamy tańszego tego oto Enusa. I teraz przejdźmy do ostatnich dwóch zniżek. Są to zniżki 50% i mamy Dinka Jestera tańszego oraz Vamosa. I na sam koniec przejdźmy do darmowego autka, jest to Bravado Gunlet Classic i co trzeba zrobić, by zgarnąć tą furę za darmo. A musicie zająć na piąte miejsce przez 2 dni z rzędu na wyścigach z klubu samochodowego. No i to było wszystko, co chciałem Wam przekazać w tym szybkim newsie. Trzymajcie się do następnego filmu, pa pa.